Bardzo się cieszę, że słuchasz tej audycji. To jest Automatyczny Podcast. Seria ta pomoże Ci dowiedzieć się więcej o nowoczesnej automatyce przemysłowej. Kamil Jastrzębski razem z Dominikiem Bednarkiem dostarczą informacji, które pomogą Ci w codziennych problemach zawodowych i nie tylko. Znajdziesz tutaj informacje o pracy w utrzymaniu ruchu. Chłopaki zajrzą za kulisy działania firm integratorskich, a także producentów komponentów automatyki, aby lepiej zrozumieć, jak mogą pomóc Ci w Twojej codziennej pracy. Będą rozmawiać z ludźmi, którzy odnieśli osobisty i zawodowy sukces w tej branży. Poruszą tematy dobrych praktyk, wyzwań i trendów panujących w tej dziedzinie. Czasami będą rozmawiać o kwestiach okołozawodowych, lecz ściśle związanych z tą branżą. Nieważne, czy jesteś producentem, handlowcem, automatykiem, studentem czy integratorem. Mam nadzieję, że znajdziesz coś dla siebie. Jestem przekonana, że ta audycja pomoże Ci dokonać automatycznej transformacji w kogoś lepszego. To jest Automatyczny Podcast. Zapraszam.
Dominik, startujemy. Ty nie musisz się tak nachylać.
Cześć.
Będziecie dobrze słyszeć. Słychać.
Tak?
Spoko.
Okej. Cześć.
Przed, przedstaw się.
Mam na imię Dominik Bednarek.
Bednarek na imię? Jesz, je, je, wy, wytniemy to jeszcze raz.
Kamil Bednarek.
Masz drugą szansę.
Mhm.
Słuchaj, bo słuchają cię.
Tak?
Tak. Dawaj, dajesz jeszcze raz.
A co, to nie mogę mówić, mam na imię Dominik Bednarek?
A obok mnie siedzi Dominik Bednarek. A ja nazywam się Kamil Jastrzębski.
Cześć.
Cześć. I co? Co masz tam zapisane? No, przeczytaj.
Mam zapisane na kartce od mojego kolegi Kamila.
Przed, przedstawiliśmy się już.
Przedstawiliśmy się.
Może, możemy to odhaczyć.
E, o czym będziemy mówić w nadchodzących odcinkach naszego automatycznego podcastu.
O, dobrze. Czyli o czym będziemy? Widzę, że ściągę potrzebujesz.
Zdecydowanie, Kamil, bo
Ale jak będziesz tak stukać w te biurko, to wszystko będzie słychać. Okej, dobra. Pierwsze koty za płoty. Czyli co? Generalnie chcemy poruszać tematy związane z automatyką przemysłową. Co wchodzi w ten zakres?
między innymi od czego taki automatyk e,
A to to jest automatyk.
No właśnie, kim w ogóle jest automatyk?
Co musi umieć automatyk? Musi, ja spotykam się z różnymi opiniami, że elektryk to jest elektryk i automatyk i mechanik. Musi umieć wszystko. Niektórzy uważają, że automatyk to jest osoba, która zajmuje się urządzeniami do napięcia dwudziestu czterech woltów, o powiedzmy czasami do czterdziestu ośmiu.
Niektórzy uważają, że jak skończyli politechnikę, to są automatykami.
No, no właśnie, więc to jest...
Dość szeroki temat.
No ale okej, powiedzmy, drogi słuchaczu, zakładamy, że wiesz, kto to jest automatyk, a jak nie, to słuchaj dalej, na pewno się dowiesz. I w następnym odcinku przyrzekamy ci, że już będziesz wiedział. No dobrze, czyli będziemy mówić o automatyce, ale czy tylko?
No nie. Poruszymy wiele innych ważnych kwestii związanych z tym, jak poruszać się w świecie automatyki, w świecie biznesu, jak radzić sobie z różnymi kwestiami, które towarzyszą temu zawodowi.
Ale to zabrzmiało poważnie. I, i już otwieram, ale tu nie mam internetu. Ale jesteśmy nieprzygotowani.
Ale dzisiaj, Kamil, tutaj chcieliśmy zabłysnąć pierwszym odcinkiem podcastu i takie problemy techniczne.
No, chcieliśmy zabłysnąć, ale właśnie. Słuchaj, kiedyś będziemy się z tego śmiać. Natomiast bardzo przepraszam. To nie było w scenariuszu.
Cóż, może czwarty punkt byśmy tutaj zapowiedzieli.
Już chcesz od razu z pierwszego na...
<laughs> Od razu.
Pierwszego chcesz...
Czym się zajmujemy w chwili obecnej?
Czym się zajmujemy? Okej, no zajmujemy się podobnymi rzeczami. Działamy w branży automatyki. To...
Dokładnie. Obecnie jesteśmy w hotelu.
O tak, ale wróćmy jeszcze. No, obecnie tak. No, obecnie tak, oddychamy, jesteśmy w hotelu, pijemy niemieckie piw- piwko, e, ale działamy w automatyce przemysłowej. Stricte działamy w branży szkoleniowej. To jest nasze core. Wywodzimy się z przemysłu. A ja spędziłem w przemyśle grubsze jedenaście lat, w takim stricte.
Ja około dziesięciu.
I, i co? No i obecnie działamy bardzo mocno w branży szkoleniowej. Pracujemy, mocno udzielamy się w firmie E M T Systems, która ma, ma swoją siedzibę w Gliwicach. Mam nadzieję, że drogi słuchaczu kojarzysz tę firmę i mam nadzieję, że mogliśmy się spotkać na moim kursie, czy na kursie Dominika, czy gdzieś w okolicach. No ale szkolenia to nie tylko. Oprócz tego zajmujemy się Generalnie systemami sterowania, uruchamianiem, serwisem, diagnostyką sieci przemysłowych. O tym też będzie e, mowa. A propos sieci, diagnoz- sieci i diagnostyki, to Dominik, gdzie jesteśmy aktualnie?
No jesteśmy tutaj w takiej miejscowości we wschodnich Niemczech. Nazywa się ona Schmölln.
A.
A czekamy na szkolenie z zakresu, yy, który jest z zakresu sieci Profibus, z zakresu diagnostyki w firmie Indusol. Także myślę, że będzie to dość ciekawe doświadczenie. Planujemy tutaj yy, być trzy dni. Także zobaczymy, co tam się nowego dowiemy.
Dobra, mam tą listę tych tematów mniej więcej, co byśmy tutaj chcieli opowiadać. Z grubsza, no trochę jest na przyszłość. Między innymi, między innymi mm, bardzo ciekawy temat wydaje mi się e, twój wymarzony mistrz w pracy.
No tak, Kamil, wiem, że byłeś mistrzem przez kilka lat.
A ja wiem, że ty też byłeś mistrzem, więc
Także tutaj na pewno możemy się wymienić fajnymi doświadczeniami.
ja nie wiem, czy to nie będzie trochę wypaczony wizerunek, bo możemy opowiadać, jacy to byliśmy świetni i cudowni. Wypadałoby zapytać,
I dlaczego nie zostaliśmy kierownikami?
dlaczego dłużej żeśmy nie, nie zostali. No, no właśnie, to też jest ciekawy, ciekawy temat. Co tam dalej? Moglibyśmy jakiś wywiad z, z trenerem szkoleń przeprowadzić, jak myślisz?
No,
Znaleź, znaleźlibyśmy jakiegoś delikwenta?
no myślę, że tak. Myślę, że tutaj ktoś by chętnie pewnie podzielił się swoimi doświadczeniami na temat prowadzenia szkoleń, na temat poznawania nowych ludzi, na temat tego, jak to wygląda od strony technicznej, na temat tego, <clears throat> ile musiał poświęcić czasu, jak wyglądała jego kariera przed rozpoczęciem działalności związanej ze szkoleniami.
Porozmawiamy sobie pewnie w przyszłych odcinkach, może nie w przyszłych odcinkach, ale w jednym z następnych odcinków na temat podwyżek. Jak negocjować wynagrodzenie, co robić, żeby zarabiać całkiem fajne pieniądze, bo wydaje mi się, że ta branża obfituje w miejsca, w których y, można godne pieniądze zarabiać i być zadowolonym nie, nie tylko z pracy, ale i pensji, która wpływa na nasze konto.
Z pensji. Mhm, zdecydowanie.
Będziemy rozmawiać sobie o sieciach, o różnych elementach sieci. Wiem, że jesteś specjalistą w tej dziedzinie, więc na pewno będę mógł się od Ciebie wiele nauczyć.
<laughs> A ja myślę, Kamil, że od ciebie, no ale tutaj nie będziemy się za bardzo przechwalać, bo słuchacze czasami.
Nie, nie, no nie, broń Boże, tak.
<laughs>
Yy, mamy taki punkcik, skąd pomysł na podcast?
Ja mam pomysł, Kamil, od ciebie, bo to ty mi pokazałeś.
A, to był mój pomysł.
Tak, to był twój pomysł.
A właśnie. No po...
Natomiast skąd ty się dowiedziałeś o podcastach w ogóle?
Skąd ja się dowiedziałem o podcastach? To historia dosyć długa jest. Ja podcastów słucham może cztery albo pięć lat. A zaczęło się od bloga Jak oszczędzać pieniądze Michała Szafrańskiego, który w pewnym momencie zaczął nagrywać audycje. Pomysł ciekawy. No i w pewnym...
I myślę, że dość wartościowy, tak? No, też za, powiedzmy, twoją radą zacząłem szukać ciekawych podcastów i też na tego człowieka trafiłem, także myślę, że warto. No ale jego podcasty są po prostu, no właśnie, znaczy są z innej tematyki, tak?
No to jest trochę inna liga. Ale za rok, może dwa, jak to mówią, schodami na strych. Jeszcze godny podcast to jest Mała Wielka Firma Marka Jankowskiego. I no jest jeszcze kilka, no może tutaj nie chcemy uprawiać.
To ten pan, o którym mówiłeś, że to był pierwszy podcast w Polsce, tak?
Wiesz co, aż takiej wiedzy nie mam. Na, te, na pewno w tym roku mamy rok dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty już, styczeń i obchodzi dziesięciolecie swoich podcastów, także na rynku polskim utrzymał się dziesięć lat, ponad dwieście odcinków. No, panie Marku, gratulujemy.
Mhm.
Więc
No to pan Szafrański w tej chwili chyba ma sto dwadzieścia dwa podcasty, czyli troszkę mniej.
o, to jest ta sama liga. To jest ta sama liga. Wydaje mi się, że to są dwa najpopularniejsze podcasty w Polsce. Tematyka dosyć yy, ogólna. Yy, powiem tak, osoby, które są zainteresowane prowadzeniem działalności gospodarczej czy wystartowaniem w tym temacie, polecam małą, wielką firmę, a osoby, które sobie nie radzą z małymi, dużymi pieniędzmi albo poszukują e, informacji, jak połatać swój budżet, to będziemy kierować do Michała Szafrańskiego. Co, Dominik?
Mhm. Myślę, że tak.
Myślisz, że tak?
Myślę, że jeżeli ktoś nie ma pomysłu, co z tym swoim zawodem automatyka przemysłowego, to będziemy go kierować do nas.
A tak, tak, to zostań, zostań z nami.
Także tutaj
Coś jeszcze chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć?
może przedstawmy jeszcze kilka ciekawych tematów, które tutaj poruszymy w tym podcaście. Co musi umieć automatyk na przykład?
O, tu to moglibyśmy całą serię, moglibyśmy ze, ze dwie serie na ten temat poświęcić.
Moglibyśmy kilka godzin pewnie.
No, Temat jest dosyć szeroki, bo są miejsca, gdzie automatyk jest od wszystkiego, czyli automatyk musi znać się i na hydraulice, i na mechanice, na pneumatyce, na elektryce, na wysokich napięciach, na niskich napięciach, na sterowaniu, na programowaniu sterowników, na sieciach, na informatyce. O czymś jeszcze zapomniałem? Coś pominąłem?
No, myślę, że na pewno, ale w tej chwili nie przychodzi mi do głowy.
No jeszcze musi dobrze umieć sprzątać, bo przecież każdy automatyk musi sprzątać.
Dokładnie.
Myślę, że moglibyśmy też opowiedzieć coś o książkach z branży automatyki, bo jest kilka pozycji.
Jest kilka ciekawych pozycji, tak.
Ciekawych pozycji, jest kilka, które można ominąć. Na pewno będziemy o szkoleniach rozmawiać.
No zdecydowanie, no bo to jest y, branża, w której się obecnie poruszamy.
Zdecydowanie obecnie się poruszamy. I też wydaje mi się, że wspomnimy, jak to się stało, że pojawiliśmy się w tej branży, bo u mnie to jest bardzo ciekawa historia.
Mnie również.
U Ciebie też również.
No, myślę, że dziesięć lat w branży automatyki, no to można by książkę już napisać pewnie odnośnie tego, co się działo na przestrzeni lat od początku kariery aż do teraz.
No i to...
Także zdecydowanie myślę, że tutaj się podzielimy naszymi historiami.
Mhm. Tak. Będziemy mówić też o pracy w utrzymaniu ruchu. Jak to wygląda? Jaki jest charakter tej pracy? To może być ciekawe z punktu widzenia, powiedzmy, osób wchodzących na rynek pracy, którą ciężko podążyć, i zasugerujemy pewne, pewne możliwości kariery, bo
Dokładnie, tym bardziej, że dzisiaj możliwości jest bardzo dużo. Możesz od razu po szkole zatrudnić się u pracodawcy w firmie integratorskiej. Możesz iść do pracy, do firmy produkcyjnej na utrzymanie ruchu. Możesz iść do firmy projektowej. Możesz iść do centrum szkoleń, tak. Także tutaj bardzo szeroki wachlarz, jeżeli chodzi o możliwości takiej osoby, która jest automatykiem, tak? Także myślę, że dzisiaj no, automatyk ma na rynku pracy bardzo dużo do powiedzenia.
tak, automatyk ma bardzo dużo do powiedzenia, ale też opowiemy, dlaczego automatyk w przeciwieństwie do informatyka. Powiedzmy, że chcemy porównać programistę automatyka i programistę działów I T. Dlaczego zarobki automatyka i programisty są tak różne? Spróbujemy odpowiedzieć przynajmniej na to pytanie. Ale też zobacz, zmierzamy w tą stronę, że te języki programowania wysokiego poziomu, te działy I T będą musiały iść w stronę automatyki. I o ile dzisiaj automatyk i informatyk to są dwie różne branże, to wydaje mi się, że za te pięć lat
No, może być już zgoła inaczej, tym bardziej, że producenci sterowników P L C bardzo mocno naciskają na język programowania wyższego rzędu, tak?
Tak, tak, tak.
W tym momencie Siemens, w tym momencie również sterowniki Bernecker und Reiner, które troszkę gdzieś tam poznałem. Także tam zdecydowanie stawiają ci producenci na języki bardzo podobne do języka C. Także tutaj na pewno.
No właśnie.
Natomiast taki informatyk musi mieć taki, powiedzmy, pogląd tego, co on w ogóle w tym sterowniku robi, tak? Bo to, że coś zaprogramuje, no to musi mieć świadomość, że nastąpi jakiś ruch maszyny. Musi być e, przeszkolony z tego zakresu, musi być świadomy, jakie czekają e, zagrożenia.
Tak.
Także to nie jest taka prosta sprawa być programistą, umieć język C plus plus i zostać automatykiem. I w drugą stronę również, tak? Będąc automatykiem, który porusza się w językach niższego rzędu, mm, nauczyć się języka wyższego rzędu też pewnie nie jest tak łatwo. Także obydwie grupy zawodowe będą miały tutaj pole do popisu w najbliższym czasie. Myślę, że tak jak Kamil powiedziałeś, w przeciągu najbliższych pięciu lat.
Mhm.
Także
Y- może na zakończenie ujawnię, że będziemy też rozmawiać o cyberbezpieczeństwie. To jest bardzo ciekawy i interesujący temat. A o tym się dużo nie mówi, bo kto chce chwalić się swoimi porażkami. No ja nie chcę mówić, że w mojej fabryce, słuchajcie, przedwczoraj doszło do cyberataku i nasza produkcja stała przez pięć godzin. Nie, no, to jest moja tajemnica, ale to
i że to jeszcze ty byłeś autorem tych zabezpieczeń, tak?
tak, i że to jeszcze ja poskąpiłem tam iluś tam pieniędzy, okroiłem budżet i podarowaliśmy sobie ten firewall.
<laughs>
E, ale to też jest koncepcja podchodząca pod Industry cztery zero. Właśnie, co to jest Industry cztery zero? Będziemy spróbować wyjaśniać te tematy, bo to jest bardzo popularny temat. Na pewno, drogi słuchaczu, się z tym spotkałeś, ale czy do końca wiemy, co to znaczy, z czym to się je i jak to ugryźć?
Myślę, że poruszymy to w następnych odcinkach tego podcastu.
Dominik, chyba na dzisiaj wystarczy.
Mhm.
Co? To trzymajcie się.
Dzięki bardzo za rozmowę.
Mam nadzieję, że e, było miło. Słyszymy się w następnym odcinku. odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.
Do zobaczenia, cześć.